Jak wyglądam?
Tak. Bardzo ładnie.
Dziękuję. Uwielbiam pracę z Tobą. <laughs> Cześć, witajcie na kanale doktor Fit. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy jeden z popularniejszych, tańszych białek na polskim rynku, a konkretniej econo Premium W P C z firmy U N S. Serdecznie zapraszam. Marka U N S myślę, że w większości osób znana. Jest to polska firma suplementacyjna, mm, założona w dwa tysiące dziewiątym roku we Wrocławiu. Od samego początku zajmuje się oraz sprzedażą własnych odżywek.
Produkcja, dystrybucja.
Znana przede wszystkim z tego, iż oferuje swoje suplementy w korzystnej cenie dla portfela. Econo Premium W P C, tak jak nazwa wskazuje, jest to ekonomiczny koncentrat białek serwatkowych w wersji premium. A co tak naprawdę oznacza ta wersja premium? Prawdopodobnie odnosi się ona do jakości surowca oraz ilości białka, gdyż Econo w wersji Instant, która również bazuje na koncentracie, posiada mniej protein i ma korzystniejszą cenę w przeliczeniu na kilogram czy na sto gramów. Przejdźmy teraz do krótkiego omówienia suchych danych. Nasz bohater zapakowany jest w solidną, jak na tę półkę cenową, foliową torbę typu daypack z dobrym zapięciem strunowym. Z frontu uświadczymy wszystkie najważniejsze informacje o produkcie, jakie by nas interesował przy pierwszym rzucie oka. Smak, gramatura, ilość porcji, a i nawet data przydatności. Infografika na nalepce odnoszącej się do wersji smakowej została sprytnie skonstruowana tak, aby wkurzyć nasze kubki smakowe i zachęcić do spróbowania produktu. Oczywiście resztę ważnych danych, jak porcjowanie, skład i tym podobne, znajdziemy z tyłu opakowania. Pełnego aminogramu zabrakło, mamy jedynie anotację o ilości aminokwasów rozgałęzionych. Patrząc na skład, to jest on krótki. Produkt w dziewięćdziesięciu sześciu procentach stanowi czysty koncentrat. Pozostałe cztery procent to dodatki smakowe w postaci emulgatora, sukralozy jako substancji słodzącej oraz gumy ksantanowej jako stabilizatora. Jak widać, w środku nie znajdziemy barwnika. Jeżeli chodzi o rozkład makroskładników, to na sto gramów uświadczymy trzysta dziewięćdziesiąt jeden kilokalorii, siedem przecinek trzy grama tłuszczu, dziewięć przecinek sześć węglowodanów, w tym trochę ponad cztery gramy cukru oraz siedemdziesiąt siedem gramów białka w suchej masie. Co do ilości smaków, mamy ich od groma i w tym wypadku pozwólcie, iż odeślę Was do strony producenta. Econo Premium zakupimy tylko w jednej gramaturze dziewięćset gramów i w cenie około czterdziestu pięciu złotych. A teraz, jak zwykle w tej części filmu, zapraszam na testy praktyczne. Miarka jest duża, pojemna, dobrze wyważona, gdzie sugerowane porcjowanie jest bliskie stanowi faktycznemu. Niestety z krótką rękojeścią, co przy nabieraniu białka samego dna może trochę przeszkadzać. W kwestii rozpuszczalności i konsystencji jest świetnie. Kilka wstrząśnięć shakerem i w białku nie świadczymy ani grudek, ani piany. W składzie nie mamy żadnych zagęstników. Co prawda jest guma ksantanowa, lecz pełni tutaj funkcję stabilizatora i jest na samym końcu, tuż za słodzikiem, więc jej ilości są zapewne śladowe. Pamiętajmy też, że sugerowane porcjowanie mówi o sto pięćdziesiąt mililitrów płynu na trzydzieści gramów proszku, czyli pięćdziesiąt do stu mililitrów mniej niż utarty standard. Koniec końców konsystencja jest typowa jak na koncentrat, czyli trochę gęstsza niż ciecz, z którą go rozrabiamy.
Ocena w kategorii rozpuszczalności i konsystencji, no tutaj nie mogę nic produktowi zarzucić, całkowita, pełna dycha. Jeżeli chodzi o smak, no to oprócz dzisiaj recenzowanych lodów waniliowych miałem okazję w ostatnim czasie testować jeszcze czekoladę z maliną, przepraszam, mleczną czekoladę z maliną, ciastko maślane, mleczną czekoladę z kokosem oraz lody orzechowo-czekoladowe. Cechą wspólną tych wszystkich aromatów jest intensywnie wyrazisty charakter. No też nie bez przyczyny producent tutaj sugeruje tylko sto pięćdziesiąt mililitrów płynu oraz bardzo, bardzo wysokie podobieństwo do naturalnego odpowiednika danego smaku. Zdecydowanie mogę stwierdzić, iż producent w kwestii aromatów bardzo się postarał, nie licząc mlecznej czekolady z maliną, ale o tym za chwilę, i stworzył coś oryginalnego. Lody waniliowe to nie chwyt marketingowy, faktycznie czuć ten taki specyficzny lodowy posmak. Wydaje mi się, że będziecie wiedzieć, o co chodzi, ciężko mi to wyjaśnić. A nuta wanilii odchodzi trochę na drugi plan. Ogólnie jest to bardzo smaczne i ten smak dostaje ode mnie dziewięć na dziesięć. Ciasteczko maślane to mój faworyt. Po prostu petarda. Jak pierwszy raz próbowałem ten smak, to byłem w szoku, iż w ogóle można odwzorować tak specyficzny posmak w odżywce białkowej. Ze względu na to po raz pierwszy w historii odżywka białkowa pod kątem smaku otrzymuje ode mnie pełną dychę. Lody orzechowo-czekoladowe nie mają takiego specyficznego lodowego posmaku w przypadku wanilii. Orzech odnosi się do orzecha laskowego, a nuta czekolady jest odrobinę wyczuwalna i jest jej bliżej, jest jej bliżej do mlecznej czekolady. W tak dużym skrócie i uproszczeniu inaczej ten smak mógłbym nazwać jako orzech laskowy z dodatkiem mlecznej czekolady. Ogólnie białko bardzo mi smakowało, ale ze względu na te pewne nieścisłości czy niepewności tego, co możemy się spodziewać po tej wersji smakowej, mogę tu maksymalnie dać osiem na dziesięć. Mleczna czekolada z kokosem, która kusi nas na grafice batonikiem Bounty, robi to bardzo dobrze, gdyż smak faktycznie jest podobny. No jest po prostu bardzo dobry. Tutaj leci ode mnie wysoka nota dziewięć na dziesięć. Czarna owca w zestawieniu, czyli mleczna czekolada z maliną. Po tylu udanych wariantach smakowych byłem zdziwiony, iż ten tak bardzo ostaje. Po pierwsze, mleczna czekolada w ogóle nie jest wyczuwalna, więc spożywamy tak naprawdę malinę, która to po drugie niczego nie urywa. Jest słodka, w miarę wyrazista, lecz przeciętna pod kątem naturalności aromatu. Ten smak ode mnie dostaje pięć na dziesięć. Przechodząc do kwestii pozostałych, jeżeli chodzi o procentową ilość protein, to jak tu widzicie siedemdziesiąt siedem procent w suchej masie. Jest to wynik wysoki, powyżej przeciętnej jak te koncentraty i w tej kategorii białko ode mnie otrzymuje osiem na dziesięć. Jakość zastosowanych składników. Tutaj również nie mogę nic produktowi zarzucić. Skład jest dobry, krótki i prosty. Do ideału jedynie brakuje stevii jako słodzika. Wysoka ocena dziewięć na dziesięć. Stosunek ceny do jakości i możliwości. Za czterdzieści pięć złotych mamy dziewięćset gramów białka z dobrym składem, z wyjątkowymi aromatami, z niemałą ilością protein. Bardzo wysoka ocena, dziewięć na dziesięć. Jak możemy podsumować Econo Premium W P C?
Zdecydowanie jest to czołówka białek, jeżeli chodzi o stosunek cena, jakość, smak. Produkt wyróżnia się oryginalnymi i z tego co testowałem w większości świetnie dopracowanymi aromatami. Reszta aspektów również jest na bardzo wysokim poziomie, więc tak naprawdę ciężko znaleźć jakąkolwiek wadę. Będąc tutaj naprawdę już uszczypliwym, można się przyczepić do krótkiej rękojeści w miarce, ale koniec końców nie ma to dużego znaczenia. To już wszystko na dziś. Ja się z Wami żegnam. Jak zwykle przypominam o naszych mediach społecznościowych. Wszystko znajdziecie w opisie pod filmem. Przypominam również o naszym Instagramie, gdzie już regularnie pojawiają się recenzje różnych suplementów i odżywek. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie.